dwudziestego kwietnia w Zespole Szkół Budowlanych w Rybniku zorganizowano już po raz trzeci maraton pływacki pod patronatem marszałka województwa śląskiego oraz prezydenta miasta Rybnika. Ideą imprezy było wzorem lat minionych propagowanie idei olimpijskich oraz zasad sportowej rywalizacji. Uczestnicy mieli do przepłynięcia dystans czterdziestu dwóch kilometrów i stu dziewięćdziesięciu pięciu metrów. W maratonie startowali nie tylko uczniowie rybnickich szkół, lecz także nauczyciele oraz zaproszeni goście. Najważniejsze, aby nie było przerw. Z chwilą, kiedy jeden z pływaków kończył swój dystans, kolejny skakał do wody. Nad sprawnym przebiegiem zawodów czuwali nauczyciele, zaś koordynatorem działań był prezes rybnickiego WOPR-u Sławomir Walento. Maraton rozpoczął się wczesnym rankiem, zaś o jedenastej z udziałem wielu znamienitych gości oficjalnie zainaugurowano imprezę. Jak na zawody sportowe tej rangi przystało, impreza miała iście olimpijską oprawę z zapaleniem znicza olimpijskiego włącznie.
Maraton y, organizowany jest w trakcie roku olimpijskiego i promuje ideę olimpijską, czyli przepłynięcie dystansu czterdziestu dwóch kilometrów stu dziewięćdziesięciu pięciu metrów w formie sztafety, a nie współzawodnictwa. Smaczkiem tu jest to, iż sztafeta ta nie może się przerwać, nawet na minutę, na kilka sekund. Łączy ona wiele środowisk, kobiety, mężczyzn, nie ma tu żadnych granic, są tu dzieci, uczniowie, osoby reprezentujące różne zawody, pracownicy, pracodawcy. Wszystko po to, aby promować tą szczególną wartość. Wartość, którą jest zdrowie. Zdrowie, mówią, że to nie jest wszystko w życiu, ale jak się ma wszystko, a nie ma się zdrowia, to na, naprawdę nie ma się nic. I jeżeli wyjdzie się z tej sentencji, to zauważamy, jak ważne jest, abyśmy popularyzowali dbałość o własne zdrowie. Ja dzisiaj podczas otwarcia powiedziałem, zarażajmy od dzisiaj innych dbałością o własne zdrowie, bo to jest wartość, której każdemu należy życzyć. Jak tej wartości zabraknie, to tak naprawdę wszystko pozostałe no, ma mniejsze znaczenie w naszym życiu.
W imieniu organizatorów dziękujemy wszystkim za wsparcie oraz udział w tym sportowym wydarzeniu.